I ruszyli. Zapraszamy do klaskania.
Myślę, że w ogóle to taka trochę historyczna chwila, bo w województwie lubelskim, z tego co kojarzę, były chyba bardzo, bardzo dawno temu gdzieś w Puławach Mistrzostwa Polski, w duatlonie chyba też i jeszcze gdzieś, nie pamiętam dokładnie, a to chyba jest trzeci raz w ogóle w województwie lubelskim w historii, gdzie odbywają się Mistrzostwa Polski. Tak, stawka jest, może jeżeli chodzi o liczność, może nie jest bardzo dużo zawodników, ale jeżeli chodzi o jakość tych zawodników, no to są Mistrzostwa Polski. No przyjechali naprawdę mocni zawodnicy, tu Wojtek Kopyciński, widziałem jest, to jest zawodnik, który tydzień temu był czwarty na Mistrzostwach Europy na dystansie długim. Bardzo mocny zawodnik, jest też Tomek Szala, który reprezentował Polskę na Mistrzostwach Świata na Ironmanie na Hawajach. Jest Janek Popławski, też bardzo dobry zawodnik startujący w kategorii pro. No jest też sporo innych zawodników, Jasiek Kępiński, tutaj widziałem Paweł, Paweł Ochal, reprezentant Polski w maratonie, zresztą bardzo dobry biegacz. No taka paczka zawodników tych czołowych, myślę, że tutaj w miejsca w top sześć to będzie bardzo ciężko, trzeba się będzie bardzo dobrze streszczać, żeby w top sześć się znaleźć.
Największe wydarzenie sportowe w ostatnich latach w Adamowie, przynajmniej mówiąc o randze, no bo mówimy tutaj rzeczywiście o Mistrzostwach Polski, Mistrzostwach Polski w duatlonie. Tutaj ogromne ukłony i podziękowania dla lidera naszych lekkoatletów, czyli Pawła Młodzikowskiego, który tutaj zaszczepił wiele osób czynnym uprawianiem sportu. No i z jego również inicjatywy wiele eventów sportowych nasza gmina organizuje, bo te dzisiejsze Mistrzostwa Polski to jest pokłosie szeregu wydarzeń, które organizujemy w trakcie, w trakcie całorocznej naszej pracy. To przecież półmaraton tradycji w Lesie Głowskim, to przecież Adamowska dziesiątka już w październiku, również tutaj na nią zapraszamy, ale to również duatlony, już cztery edycje mamy za sobą połączone z biegami pamięci generała Franciszka Kleeberga w Woli Głoskiej, zawsze w okolicach rocznicy śmierci legendarnego przywódcy Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie. Są one organizowane właśnie, właśnie w Woli Głoskiej. Tym razem, tym razem Adamów. Głęboko wierzymy, że tego typu wydarzenia będą miały charakter cykliczny i również powiążą się właśnie z remontowanym aktualnie stadionem L K S Sokół Adamów. Stadionem, który przybierze również nowy profil, ponieważ będzie to stadion piłkarsko-lekkoatletyczny, także różne formy uprawiania sportu, na różne formy uprawiania sportu będziemy otwarci, będziemy przygotowani i oczywiście będziemy zapraszać wszystkich, żeby do nas tutaj przybywali.
Jak dobrze policzyłem, to wciąż jest jeszcze pierwsza dziesiątka. Jest Paweł, jest Mateusz. Jest W tym roku ponad nie było ale mamy pokazać najważniejsze to to, żeby nie dać się wytrącić z równowagi. Trzeba zrobić swoje, naprawić błąd, jeżeli takowy się...
Jesteśmy z Bielska-Białej. W zasadzie dowiedzieliśmy się tak w ostatniej chwili troszeczkę o zapisach, bo w tym tygodniu chyba w ostatni albo przedostatni dzień udało się zapisać. Także zobaczymy. No dyspozycja jest, forma mam nadzieję, że będzie, że nie będzie nic przewidzianego. No i że będzie dobry wynik. Trasa jest bardzo fajna, pogoda jest świetna. No na pewno dzisiaj jest trochę ciepło, ale na pewno lepiej niż jak ma lać.
E, tak, przyjechałam z Warszawy specjalnie na ten bieg. Pochodzę z Radzynia Podlaskiego, więc odwiedzając rodziców postanowiłam wziąć udział w zawodach. To mój pierwszy start w takiej łączonej imprezie, gdzie jest bieg i, i trasa rowerowa. No i bardzo jestem ciekawa, jak, jak mi się spodoba, jak pójdzie. Organizacja jest bardzo, bardzo dobra i myślę, że trasa będzie też malownicza, bo teren jest bardzo, bardzo ładny.
Jestem z Torunia. Mój to nie pierwszy start w duatlonie. Start na Mistrzostwa Polski startuję jak to na wszystkich startach na sto procent, nie ma odpuszczania. Jeden cel jest dobrze się bawić i dojechać do końca bez żadnej kontuzji i wszystko z głową robić. A tak to pierwszy raz. Bardzo mile zaskoczony jestem organizacją, trasą, podejściem ludzi, krajobrazami tutaj też.
Żeby wygrać Mistrzostwo Polski, Tomek Szala wbiega jako pierwszy na metę. Tomek Szala, powitajmy go gorącymi oklaskami. Przyjechał jako faworyt i pokazał, że tym faworytem jest.
Bardzo fajna atmosfera. Przyjechałem tutaj głównie sprawdzić moje problemy z plecami na zawodach w ostatnim czasie i jestem bardzo zadowolony, ponieważ dzisiaj nie miałem żadnych symptomów bólowych, więc pozwoli mi się to przygotować prawdopodobnie do ostatniego długiego dystansu w tym roku. A zawody bardzo fajnie organizacyjnie, taka kameralna atmosfera, bardzo lubię takie zawody. Półtorej godziny od domu, więc rano mogłem się wyspać, start o trzynastej. Tutaj fajnie spotkać się też za, za, ze znajomymi do ścigania i bardzo cieszę się, że udało mi się wygrać, bo e, to mój pierwszy medal Mistrzostw Polski w duatlonie.
A i teraz wbiega, drodzy Państwo, piąty zawodnik z problemami dzisiaj. Otrzymałem informacje nie tylko organizacyjnej, ale jeszcze takie żołądkowe. Paweł Młodzikowski, Locals, wicemistrz.